Dobry, dobry wieczór. Tematem dzisiejszego epizodu Kultury Wyjaśniania jest, czy są tajemnicze balony Fu-Go. Pod tą nazwą kryje się określenie pewnych papierowych wehikułów, które Japończycy wykorzystywali już w ostatniej fazie II wojny światowej w celu przeniesienia działań wojennych na terytorium, bezpośrednio na terytorium Stanów Zjednoczonych. I ta historia stanowi zwieńczenie zarówno niemieckich, jak i japońskich prób przeniesienia bezpośrednich działań kinetycznych na kontynent amerykański. Amerykanie w 1941 roku byli mentalnie nieprzygotowani do doświadczenia wojennego. Amerykanie mieli szczęście. Amerykanie uniknęli tego, co działo się zarówno w Azji, jak i w Europie. Dla przeciętnych Amerykanów uderzenie na Pearl Harbor było o tyle bolesne i trauma Pearl Harbor była o tyle bolesna, że archipelag wysp w sensie prawnym, administracyjnym stanowił część terytorium Stanów Zjednoczonych. Uderzenie z 7 grudnia 1941 roku było o tyle bolesne, że poza wymienionymi elementami zginęło 2,5 tysiąca ludzi, marynarzy, którzy stacjonowali w bazie. <clears throat> Amerykańskie okręty, 18 okrętów zostało zaatakowanych, zniszczonych, ale strata ta została pomszczona dosyć szybko, gdyż większość z nich wydobyto poza Arizoną i po prostu Arizona stanowi do dziś pomnik tejże wydarzeń z 7 grudnia 1941 roku. Utrata Filipin, a więc terytorium zależnego od Stanów Zjednoczonych, nad którym Amerykanie dysponowali kontrolą po wojnie amerykańsko-hiszpańskiej z końcówki XIX wieku, była jedną z największych klęsk w dziejach amerykańskiej armii, zadaną przez Japończyków. Były to bolesne straty. Natomiast kontynent amerykański, mimo usiłowań Japończyków i Niemców, żeby przenieść tą wojnę na teren Stanów Zjednoczonych, był w zasadzie nietknięty. Japońskie okręty podwodne oraz niemieckie okręty podwodne, U-boty w ramach operacji Paukenschlag pojawiły się masowo na wschodnim i na zachodnim wybrzeżu USA. Niemcy w swoim dążeniu do paraliżu alianckiej żeglugi wokół wschodniego wybrzeża usiłowali Zatapiać ile statków, ile się tylko dało. Inaczej niż Japończycy nie ostrzeliwali elementów infrastruktury, gdyż po bardzo ciężkim okresie, jakim był początek wojny dla amerykańskiej Straży Przybrzeżnej, ta Straż Przybrzeżna zmieniła swój charakter, stała się bardziej wydolna, bardziej efektywna i Niemcy nie realizowali ataków bezpośrednio na kontynent amerykański, co mogli przeprowadzić z pokładu okrętów podwodnych, ale takie działania wystawiłyby na niepotrzebne niebezpieczeństwo załogi tychże okrętów podwodnych. Natomiast Japończycy inaczej traktowali swoją marynarkę, czy też podwodną flotę. Podpływali pod amerykańskie miasta i ostrzeliwali wybrane cele. Efektem japońskiej aktywności na początku 1942 roku była panika, która wybuchła od Oregonu, a więc stanu graniczącego z Kanadą, po Kalifornię, a więc stanu graniczącego z Meksykiem. Była panika. Ludzie, którzy nie przestrzegali zaciemnienia, po prostu byli bici i po prostu byli skazani na infamię, a generalnie na przykład ciężkim represjom poddano ludność japońską zamieszkującą USA. Japończyków skazano inaczej niż na przykład Niemców i Włochów zamieszkujących Nowy Jork czy Chicago. Japończyków skazano na obecność w obozach internowania jako źródło potencjalnego sabotażu. Japońska marynarka wojenna ostrzeliwała pewne wybrane cele. O efemeryczności czy też rachitycznym charakterze tych działań świadczył fakt, że straty wyrządzane przez Japończyków oceniano na $750. Dosłownie $750 wiosną 1942 roku. Generalnie sytuacja była dosyć śmieszno było śmieszno i straszno. Z jednej strony Japończycy usiłowali ostrzeliwać na przykład Hollywood, co świetnie pokazuje komedia Roberta Zemeckisa oraz Stevena Spielberga 1941, która pokazuje panikę, jaka dotknęła społeczeństwo amerykańskie, które swojej neutralności było w stanie wpaść w panikę i mieć wrażenie, że za moment dokona się inwazja miliona Japończyków na zachodnie wybrzeże. Komedia ta jest bardzo śmieszna, jest naprawdę interesująca i rzeczywiście pokazuje stan nieprzygotowania społeczeństwa, które ostatni raz doświadczyło bezpośrednich działań wojennych na swoim terytorium w XIX wieku w ramach wojny secesyjnej. Mimo to Japończycy bardzo skrzętnie używali swoich okrętów podwodnych. Tutaj warto wymienić taką jednostkę jak I-400. Był to monstrualny, monstrualny okręt podwodny o wyporności 3000 ton. Dla porównania polski okręt podwodny Orzeł oddany do służby w 1939 roku miał wyporność 1100 ton i mówiło się, że to jest jednostka za duża na Bałtyk, ona powinna służyć na oceanie, to jest jednostka oceaniczna. Natomiast Japończycy mieli okręty o wyporności 3000 ton. Poza tym ich jednostki były w stanie pokonać dystanse ponad 20 tysięcy kilometrów, a więc blisko połowy obwodu Ziemi. I I-400 był podwodnym lotniskowcem wyposażonym w taką specjalną komorę, która to komora składała się z trzech samolotów, wodnosamolotów, przy pomocy których Japończycy chcieli dokonać na przykład nalotu na Waszyngton czy na kanał Panamski. Generalnie cały wysiłek Japończyków przynosił miałkie efekty. Ale szczytem wszystkiego były właśnie balony Fu-Go, których wypuszczono w liczbie ponad 9 tysięcy egzemplarzy. Balony te zainicjowano pod koniec 1944 roku w listopadzie. I tutaj widzicie taki łuk, mapa, która zakreśla obszar działania drogi tych balonów między macierzystymi wyspami Japonii a Stanami Zjednoczonymi. Według obliczeń balon, papierowy wehikuł powinien pokonać tą drogę w ciągu 3-4 dni, co było możliwe dzięki prądom atmosferycznym, które na pewnych wysokościach powinny te balony gnać w stronę kontynentu amerykańskiego.
Balony te były konstrukcjami papierowymi, wypełnionymi wypełnione były wodorem i zwieńczeniem tych konstrukcji był bardzo skomplikowany mechanizm, taka obręcz, której zwieńczeniem była bomba. I ta bomba miała 1,5 kilo do 2 kilo. Były różne, różne ładunki i ta obręcz była otoczona takimi workami, które miały regulować wysokość i tak dalej, i tak dalej. Balony te stanowią o tyle interesujący element w wysiłku wojennym Japończyków, że była to pierwsza broń międzykontynentalna. To nie były rakiety, to były po prostu balony papierowe, które pokonywały potężne odległości i rzeczywiście osiągały Stany Zjednoczone, które miały podpalić. To znaczy no, te bomby miały spadać na tereny leśne i po prostu miały podpalić Stany Zjednoczone wiosną 1945 roku. Konstrukcja o średnicy 9 metrów pokonywały ten odcinek między Japonią a Stanami Zjednoczonymi, znajdowały się nad celem, dokonywały zrzutu i tak to miało w zamyśle Japończyków wyglądać. Pierwsze sygnały, pierwsze impulsy, które dochodziły do Amerykanów, dały im pojęcie o tym, kto jest wytwórcą tej broni. Dlaczego? Dlatego, że zawartość worków, czy też ten piasek, który Japończycy stosowali, wskazał Amerykanom, inaczej służbom geologicznym, kto jest wytwórcą tej broni. Piasek pochodził z Honsiu, z Hokkaido, a więc z macierzystych wysp japońskich. Wszystko było jasne i Amerykanie użyli dwóch forteli, żeby zneutralizować tą jakże zaskakującą broń. Dlaczego zaskakującą? Dlatego, że balony te spełniały cechy technologii stealth. Były niewidoczne dla radarów. Radar nie wykryje papieru. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz jest taka, że broń ta nowatorska stanowiła przyczynę do mobilizacji, szczególnie lotnictwa, gdyż wzmożono ilość patroli i po prostu te balony były strącane, niektóre spadały do oceanu i generalnie traciły ostrze, były coraz bardziej stępiane.
Z racji wprowadzonej cenzury Japończycy stopniowo zniechęcali się do używania tego rodzaju oręża, tego rodzaju broni. Jednak cenzura była obosieczną bronią, dlatego że Amerykanie nie wiedzieli, amerykańska opinia publiczna nie wiedziała aktywności, tego typu aktywności, japońskiej aktywności. I jedynymi ofiarami tej broni była rodzina pastora, trójka dzieci plus mąż i żona, którzy na początku maja 1945 roku znaleźli śmierć właśnie znajdując jeden z takich balonów i usiłowali to przenieść i mechanizm detonacyjny się uruchomił, bomba eksplodowała. To były jedyne ofiary tego typu broni na kontynencie amerykańskiej. Prawdopodobnie w całej historii II wojny światowej to były jedyne ofiary cywilne na terenie Stanów Zjednoczonych. W sensie Ameryki kontynentalnej. Ponadto to, co zakłócało wykorzystanie tej broni, to była zmasowana ofensywa amerykańska, bombowa, która miała miejsce na wiosną 1945 roku. Warsztaty, gdzie pracowały uczennice sklejające te konstrukcje, były wypalane ogniem. Tutaj generał Curtis LeMay przy pomocy B-29 Super Fortress, potężnych bombowców, po prostu podpalał Japonię przy pomocy broni zapalającej, bomb zapalających, ponieważ japońskie miasta składały się głównie z architektury, na którą składały się dykta oraz papier. Więc tam niszczono te fabryczki, niszczono wytwórnie wodoru i to wszystko sprawiało, że Fu-Go traciły swoją moc, potencjalną moc, ponieważ Amerykanom jeszcze ponad wszystko towarzyszyło wojenne szczęście. Otóż zakładany przez Japończyków cel w postaci podpalenia kontynentu amerykańskiego przy pomocy nowatorskiej i pomysłowej broni spalił na panewce z prostej przyczyny. Wiosną 1945 roku tereny tundry kanadyjskiej czy lasów Oregonu doświadczyły dużych opadów atmosferycznych. I po prostu te lasy były wilgotne. A więc podpalenie tego celu było w zasadzie niemożliwe przez japońską pomysłowość i te bomby spadały Spadały na cele, które były za wilgotne do ich efektywnego działania. Do dziś znajduje się właśnie w wymienionych miejscach tundry kanadyjskiej, <clears throat> tundry Oregonu czy innych miejsc Stanów Zjednoczonych pozostałości tej broni. I jest to takie groźne memento takiej złowrogiej pomysłowości, jaką tutaj wykazali Japończycy. Co prawda pierwotnie jeszcze był taki pomysł, żeby wykorzystać tego typu wehikuły z bombami bakteriologicznymi, ponieważ Japończycy rozwijali broń bakteriologiczną w latach 30. bardzo mocno w ośrodkach Mandżurii. To była jednostka 731, straszna jednostka, gdzie działy się rzeczy straszne, podczas których to testowano na przykład zarazki wąglika i tak dalej. Oni usiłowali tutaj, znaczy był taki postulat, tutaj cesarz japoński Hirohito odmówił realizacji tego typu planu i generalnie okazało się, że ta broń była bardzo interesującą, bardzo, bardzo ciekawą, nowatorską, technologiczną zabawką, ale bez takiego szpona i po prostu tym balonom przeszkodziła koniunktura i okoliczności tego typu uzbrojeniu. Jednak pozostaje to plan, czyli balony Fu-Go są interesującym elementem ludzkiej pomysłowości oraz tego, że jest to bardzo interesujący element zmagań II wojny światowej, tego jak usiłowano przenieść właśnie działania kinetyczne bezpośrednio na kontynent amerykański. Dziękuję Wam pięknie. Pamiętajcie o łapkach w górę i do zobaczenia już wkrótce.